Nie taki miał być finał tego wyścigu.
Stan jest poważny oczywiście. No, jeżeli chodzi o sport, no, moim zdaniem w dniu wczorajszym Tomasz zakończył karierę sportową.
Siedmiokrotny żużlowy mistrz świata przeszedł już operację. Niestety od pasa w dół nie ma czucia. Bezwład nóg sprawia, że rokowania nie są dobre. Sportowiec został wprowadzony w stan śpiączki farmakologicznej. Teraz lekarze walczą o to, by w przyszłości w ogóle mógł się poruszać. Kochał wygrywać. Zrobi to i tym razem, tak mówią jego wierni fani, którzy od wczoraj przychodzą pod bydgoski szpital.
Wie pan, no nie ma innego wyjścia, tak? My jesteśmy z Tomkiem, musimy po prostu z nim być. I do czasu, aż do, powiem, Tomek nie stanie na nogi, my musimy z nim być, tak?
O tym, że żużlowiec zawsze walczy do końca, wie najlepiej jego ojciec, Władysław.
No i będziemy stawać na głowie.
Jak deklaruje, poruszy niebo i ziemię, by jego syn stanął na własnych nogach.
Jesteśmy w kontakcie z kliniką w Salzburgu i w Izraelu. <clears throat> Będziemy robili wszystko, żeby Tomka z tej sytuacji, tej kontuzji wyciągnąć.
Informacja o wypadku poruszyła sportowe środowisko. Tu już nikt dla nikogo nie jest rywalem. Wyrazy współczucia płyną również od przedstawicieli innych dyscyplin sportu. Polonia Bydgoszcz, były klub żużlowca. Tu również smutek przeplata się z wiarą w to, że medycyna potrafi czynić cuda.
Pojawiły się ich wpisy na profilach społecznościowych, na portalach z życzeniami dla Tomka, także widać, że też ci chłopacy no, cały czas żyją, jakby są z Tomkiem mentalnie przynajmniej w tej chwili.
To nie pierwszy poważny wypadek w karierze Tomasza Golloba. Podczas Grand Prix Skandynawii w Sztokholmie w 2013 roku nabawił się poważnego urazu kręgosłupa. Rehabilitacja trwała miesiącami. Zawodnik przeżył też katastrofę lotniczą. W 2007 roku leciał awionetką na mecz do Tarnowa. Maszyna rozbiła się przy lądowaniu. Cudem przeżył. Szczęście sprzyja najlepszym. To sportowe porzekadło dotąd sprawdzało się w całej karierze Tomasza Golloba. I niech tak pozostanie. Rafał Frydrych, 24 godziny.